Cały czas idziemy brzegiem historii i turystyki i jesteśmy w tym momencie nad brzegiem Jeziora Podgórnego. Jezioro, które znajduje się w Puszczy Noteckiej.
Tak, bo w ogóle należy się cieszyć, że przynajmniej tutaj w tej części Puszczy Noteckiej mamy trochę jezior. Najbliższe takie większe skupisko to dopiero są jeziora Sierakowskie, w ogóle na Pojezierzu Sierakowskim. Tutaj szczególnie środkowa część puszczy właściwie jest bezwodna, jest pozbawiona kompletnie wody. No mniej więcej środkiem puszczy biegnie granica między województwami. W pobliżu właśnie to jezioro, jezioro Solczyk, jezioro Piersko, to są te chyba najbardziej, te ostatnie. Ale tu mówię też o tym w kontekście też i takim, że to powoduje, że miejscami i temperatura, i warunki siedliskowe są przypominające takie troszkę tereny, no już przesadzę, że powiem pustynne, ale w każdym razie jest bardzo sucho.
Jesteśmy cały czas na południowej stronie gminy Drezdenko. Znajdujemy się w Puszczy Noteckiej i przed nami jezioro Siwino, czyli inaczej jezioro Podgórne.
Podgórne.
Jest to jezioro rynnowe. Podobnie jak większość jezior tutaj, jest to jezioro dosyć płytkie, ponieważ maksymalna głębokość wynosi tylko 4 metry. Co jest ciekawe, wokół jeziora istnieje możliwość spinningowania, dlatego tutaj Tomek stara się złowić całkiem fajnego gdzieś tam szczupaka. Co ciekawe, jest tu możliwość tak naprawdę dotarcia do każdego miejsca na brzegu. W związku z tym można powiedzieć, że to jezioro jest to raj dla spinningistów. Całe jezioro można w pewnym sensie obejść, jest wiele stanowisk takich no, stojących, bo kładek tutaj za bardzo nie ma, przynajmniej nie widać. Są kładki tutaj?
Może dwie, trzy.
Na jeziorze znajdują się może 2-3 kładki. Na jeziorze jest możliwość wędkowania z łodzi, ale nie wiem, czy tak naprawdę znajdziemy fajne miejsce, żeby tą łódź zacumować. Ale nie wiem, czy to jest konieczne, bo jest to jezioro
Dosyć wąskie jest.
dosyć wąskie, nie? Dlatego Chyba lepiej powędkować z brzegu. Jakie gatunki jeszcze ryb tu występują?
Oprócz ładnego szczupaka i dużego okonia mamy tutaj także sandacza.
O!
Można tutaj zapolować na sandacza.
A nie jest to zbyt małe jeziorek na sandacza?
Było bynajmniej zarybione sandacza.
W ten sposób. Czyli zdarzają się sytuacje takie.
No akurat dzisiaj tam jak byliśmy, to ten pan mówi, że tutaj też sandacz jest, nie? Dość dużo sandacza tutaj.
Aha, czy można powiedzieć, że jezioro tutaj było zarybione także sandaczem?
Sandaczem.
Czyli z tego wynika, że to dno tutaj musi w jakiś sposób sprzyjać.
Tak, rozwojowi tej ryby, bo to jest specyficzny gatunek ryby, który w zasadzie, żeby się rozmnażać, no potrzebuje żwirowatego podłoża, tak? Znaczy dna.
Drodzy Państwo, ja odkładam rybę z poprzedniego odcinka, ale my w poprzednim odcinku bawiliśmy się, bo wybieraliśmy sobie takie ulubione ryby. Teraz Pani Elżbieto, niech Pani powie.
Ja karpia.
Karpia. A widzę, że Pani już przygotowana, jeszcze nie zadałem pytania, już odpowiedź. Normalnie prawie jak w milionerach. Okej, karp w occie. Niech Pani powie, cóż takiego jest wspaniałego.
Dlatego, że on jest słodkawy, więc ta zalewa bardzo dobrze robi, bo niweluje ten smak słodkości karpia, a że jest ostra, no więc smakuje bardzo ładnie.
Ja oglądam programy kulinarne, czyli można powiedzieć, że smaki się przełamują.
Tak, przełamują.
Pyszna ryba oczywiście także.
Zresztą zalewa taka sama jak do poprzednich ryb, więc nie ma żadnych kłopotów. Trzeba tylko oczyścić, usmażyć, zalać zalewą zrobioną na bieżąco, gorącą.
Najpierw trzeba złowić, co naszym wędkarzom nie do końca się udawało, ale tutaj na szczęście w takich przypadkach kobiety biorą sprawę w swoje ręce i ryby są.
A co
Zachęcamy do tego, abyście z tego przepisu i z tych ryb także skorzystali.